Czy możemy już przyznać nagrodę za najpiękniejsze wydanie tego roku? Bo jeśli tak, to według mnie Rewolucjonistka Utena od wydawnictwa Waneko zasługuje na tą statuetkę. To wydanie jest po prostu przepiękne, twarda oprawa, barwione brzegi, które osobiście uwielbiam. Świetna robota i zachwycam się za każdym razem, kiedy je widzę. Ale o czym w ogóle jest ta historia? W jej centrum oczywiście jest nasza tytułowa Utena, czyli dziewczyna, która jako dziecko została uratowana przez tajemniczego mężczyznę pachnącego różami i od czego czasu regularnie otrzymuje listy, które doprowadzają ją do prywatnej szkoły, gdzie już na samym początku musi stanąć do pojedynku z innym uczniem o różaną oblubienicę. Tą oblubienicą jest inna dziewczyna, która będzie służyć osobie, która wygra pojedynek. Po przeczytaniu tego pierwszego dość opasłego tomu jednak dalej nie jestem pewna, czy polubiłam tą historię, czy nie do końca, bo jestem bardzo zdezorientowana, jeśli chodzi o to, ile rzeczy się dzieje, o to, jak bardzo nasi bohaterowie po prostu akceptują te wszystkie wydarzenia. Nie wiem, czy ja to kupiłam w stu procentach, ale może przekonam się bardziej z kolejnymi tomami. Dajcie znać, jeśli znacie tą historię. Ja na pewno będę zbierać kolejne części, jestem ciekawa, w jakim to pójdzie kierunku, ale na razie chyba fanką nie zostałam.